Jest cały rozdział poświęcony w książce seniorom, osobom starszym. Jesteśmy społeczeństwem starzejącym się, jak i cała Europa. I był to dla mnie bardzo odkrywczy, szczerze mówiąc, rozdział tej książki.
To jest najsmutniejszy rozdział w tej książce według mnie.
Tak.
Dlaczego?
Smutniejszy od rozdziału o smutku.
Napisałyśmy, napisałyśmy, że to dalszy ciąg młodości.
No. Tak napisaliśmy, a potem napisaliśmy <laughs> wiele rzeczy smutnych o tym.
No, wszystko właśnie chciałem się do tego odnieść, że psycho, psychika seniorów i także to, w jaki sposób niejednokrotnie odbieramy osoby starsze, ich zachowania, wiele chorób pojawia się wtedy dopiero u osób starszych. Zastanawiam się, jak my jako społeczeństwo, które powinno stawać się coraz bardziej przystępne dla osób starszych, powinniśmy zwracać uwagę na, na te problemy, kiedy na przykład mamy przy swojego najbliższego otoczenia rodzica, który całe życie nie miał żadnych problemów, na starość zmienia, zachodzą procesy, na które on nie ma wpływu i my sobie z tym nie radzimy, on sobie z tym nie radzi, nie chce w żaden sposób skorzystać z pomocy specjalisty albo nie wie, że powinien skorzystać z pomocy specjalisty.
To jest rzeczywiście ogromny problem i jeżeli zastanawiamy się nad przyczynami zaburzeń psychicznych u osób w wieku senioralnym, to możemy wyróżnić kilka grup tych przyczyn. Starzenie się mózgu i zachodzące tam procesy degeneracyjne, prawda? Tutaj mamy wszelkie zespoły otępienne. I myślę, że tak jak w tym pięćdziesiątym drugim roku, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku przełomem były leki przeciwpsychotyczne, tak kolejnym takim kopernikańskim przełomem będą skuteczne leki hamujące proces otępienia, czy może nawet odwracające proces otępienia. Na razie jeszcze daleko nam do tego. Więc starzenie się mózgu i procesy degeneracyjne w tym mózgu zachodzące. Dalej mamy liczne choroby somatyczne i różnego rodzaju zaburzenia psychiczne, które wynikają z samej choroby somatycznej lub z leczenia tej choroby somatycznej. I kolejna sprawa to jest tak, że człowiek mógł zacząć chorować znacznie wcześniej, wiele lat wcześniej, starzeje się, wraz z nim starzeje się jego choroba. Też zmienia się obraz kliniczny choroby, często w takim niekorzystnym kierunku, kiedy to objawy są może mniej barwne, mniej ostre, ale za to mają tendencję do lekooporności, do przewlekania się. No i jako ostatnie wymieniam, ale raczej uważam to za najważniejsze, przyczyny psychologiczno-społeczne. To, co niesie za sobą starzenie się.
Wykluczenie na przykład, tak?
Możemy powiedzieć, że starzenie się to jest ciągłość utrat.
Traci się sieć społeczną. Przyjaciele chorują, umierają, są mniej dostępni, umiera współmałżonek. Zresztą owdowienie jest u mężczyzn zwłaszcza zwiększa ryzyko samobójstwa piętnastokrotnie. Dzieci odchodzą z domu, człowiek przestaje pracować, za tym idzie najczęściej jednak zubożenie, ale również nie tylko finansowe, również znowu zubożenie tej sieci społecznej. Człowiek traci taki swój naturalny rytm życia, jakąś taką sensowność swojego działania. Muszę powiedzieć, że jest taka, takie coś, co mnie bardzo, bardzo uczy pokory. Jak patrzę się na odchodzących z pracy, a później starzejących się moich wielkich profesorów, którzy, których pamiętam z okresu studiów, że no, stanowili wielkie autorytety, byli zapraszani na wszelkie możliwe konferencje. Jak mieli imieniny, to przez całą ulicę Kopernika, <laughs> prawda, tabuny ludzi z kwiatami podążały. A później taki człowiek odchodzi na emeryturę, mija jakiś czas i potem już pies z kulawą nogą o nim nie pamięta, albo sobie przypomina na stulecie czegoś tam. I potem się widzi taką osobę, jak tam sobie drepcze w, w wytartym płaszczu. I naprawdę, wierzcie mi Państwo, to bardzo uczy pokory i, i takiego zdania sobie sprawy no, z ulotności tego wszystkiego.
No i to jest właśnie, to było dla mnie najsmutniejsze.
Kolejny problem, no, kolejny problem to,
Też my nie szanujemy tak bardzo tych starszych ludzi.
no, ale zaraz powiemy coś optymistycznego. Kolejny problem to jest utrata sprawności i niezależności. Tutaj nawet nie mówimy o jakichś ciężkich chorobach somatycznych, których też starsze osoby doświadczają bardzo często, ale mówimy, a to się gorzej widzi, no to już na przykład czytanie sprawia problem albo nie można prowadzić samochodu, a to nogi bolą, więc ciężko wyjść tam na trzecie piętro z zakupami, a to się gorzej słyszy, więc przy stole nie łapie się niekiedy wątku rozmowy i można coś niestosownego palnąć. Prozaiczny problem jak nietrzymanie moczu, który jest bardzo dużym problemem w geriatrii. Prozaiczny problem jak upadki, lęk przed tymi upadkami. To wszystko powoduje, że człowiek do tej pory w młodości niezależny, czy w średnim wieku niezależny, staje się zależny od innych.
Utrata poczucia własnej przydatności, własnej atrakcyjności, utrata swojej seksualności. To, to jest właśnie temat tabu, życie seksualne osób starszych. Osoby w wieku geriatrycznym bardzo często chcą mieć życie seksualne, mają do tego pełne prawo.
Nazywajmy w jesieni wieku, a nie w wieku geriatrycznym, to takie.
Dobrze, w jesieni, w jesieni wieku. No i w końcu samotność. Uważam, że to jest chyba najcięższa choroba wieku podeszłego i mam wielu takich pacjentów, pacjentek, których na przykład współmałżonek już odszedł, dzieci wyjechały gdzieś za granicę i taka osoba jest smutna, samotna, ma stany depresyjne. Natomiast jak tylko te dzieci z wnukami przyjeżdżają na święta, to zupełnie zmienia się emocjonalność tej osoby. Ale żeby właśnie nie tak pesymistycznie. Po pierwsze, coś jednak można z tym zrobić. I myślę, że sporo się robi. Uniwersytety trzeciego wieku, kluby seniora, różne aktywności dla osób starszych, które też no, zaciekawiają, angażują myślenie. Zresztą tak jak ćwiczymy nasze mięśnie, tak trochę możemy ćwiczyć nasz mózg. Zawsze profesor Vetulani mówił, że jesteśmy tak młodzi, jak młody jest nasz mózg, a wzbogacone środowisko i aktywność umysłowa jakoś tam utrzymuje ten mózg w dobrej kondycji. No i właśnie, ja muszę powiedzieć, że mam w swojej głowie taką prywatną kolekcję osób osiemdziesiąt plus, a nawet bym powiedziała osób dziewięćdziesiąt plus, które są błyskotliwe, aktywne, z którymi rozmowa jest czystą przyjemnością, które podróżują po świecie, działają, spotykają się z ludźmi, tworzą i naprawdę jak patrzę na takie osoby, to serce rośnie.